Et hektarów w końcu się stało. To, o czym dyskutowano od miesięcy, co pojawiało się w plotkach, artykułach, w burzliwych rozmowach rodzin i sąsiadów, zostało oficjalnie potwierdzone. Druga waloryzacja emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie jest już tylko spekulacją ani obietnicą wyborczą, to realna, konkretna decyzja rządu, która wejdzie w życie i zmieni sytuację finansową milionów emerytów w całej Polsce. I to nie jest drobna zmiana. To nie jest tylko kolejna symboliczna korekta. To coś, co bezpośrednio wpłynie na wysokość świadczeń, od których zależy tak wiele osób starszych. Pytanie brzmi teraz, kto najbardziej skorzysta na tej reformie, a kto może poczuć się rozczarowany, gdy szczegóły wyjdą na jaw? Powód, dla którego pojawiła się ta druga waloryzacja, jest prosty, a jednocześnie niepokojący. Inflacja stale rośnie, koszty utrzymania rosną, a politycy nie mogą już ignorować presji społecznej. Wystarczy rzut oka na półki supermarketów, rachunki za prąd, koszty ogrzewania, a nawet rosnące ceny podstawowych leków, by zrozumieć, dlaczego jedna coroczna waloryzacja już nie wystarcza. Sami emeryci od lat wskazują, że pieniądze wpływające na ich konta często nie wystarczają na pokrycie nawet najpilniejszych miesięcznych wydatków. Wielu z nich mówiło otwarcie: pracowałem całe życie i teraz nie mam pewności, czy moja emerytura wystarczy do końca miesiąca. To właśnie ta frustracja skłoniła rząd do działania. I tak, począwszy od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emeryci nie będą już polegać wyłącznie na tradycyjnej marcowej waloryzacji. W dalszej części roku nastąpi druga korekta, zaprojektowana specjalnie po to, by chronić ich i tak już napięte budżety domowe. Ale co to dokładnie oznacza w praktyce? Mechanizm jest dość prosty, choć konsekwencje będą odczuwalne w różny sposób w zależności od osoby. Druga waloryzacja zostanie uruchomiona, gdy inflacja przekroczy określony próg, a ogólne koszty utrzymania będą rosły w tempie szybszym niż pierwotnie przewidywano. W takim przypadku świadczenia emerytalne zostaną skorygowane, aby emeryci odzyskali przynajmniej część stale traconej siły nabywczej. Nie oznacza to jednak, że wszyscy odczują tę zmianę w równym stopniu. Niektórzy seniorzy odczują zauważalny wzrost miesięcznych transferów, podczas gdy inni mogą liczyć jedynie na niewielką, symboliczną korektę. Dlatego najważniejsze pytanie, jakie należy zadać. D I S. W how exactly will see their pensions rise, and when? Chociaż decyzja rządu już zapadła, szczegółowe zasady będą zależeć od kilku czynników: aktualnego poziomu świadczenia danej osoby, daty pierwszego przejścia na emeryturę oraz, co najważniejsze, kondycji finansowej budżetu państwa w momencie wprowadzenia korekty. To, co łączy wszystkich emerytów, to jednak jeden kluczowy fakt. Każdy z nich będzie musiał uważnie zapoznać się z nowymi zasadami, aby zrozumieć, ile pieniędzy faktycznie wpłynie na jego konta. Zmiana ta nie jest bowiem abstrakcyjna, nie jest to dyskusja o statystykach ani procentach, chodzi o konkretne kwoty, które decydują o tym, czy emeryt będzie mógł sobie pozwolić na ogrzewanie zimą, czy będzie mógł kupić wszystkie przepisane leki, czy też ponownie będzie zmuszony do ograniczenia wydatków i poproszenia dzieci o pomoc.
Rząd w końcu zdał sobie sprawę, że ignorowanie tych głosów jest ryzykowne politycznie i nieodpowiedzialne społecznie. Wprowadzenie drugiej indeksacji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest zatem zarówno posunięciem politycznym, jak i reakcją społeczną. Politycy wiedzieli, że nie mogą dłużej zwlekać z podjęciem działań w obliczu tak widocznych trudności finansowych. Tak, na papierze patrzą na wykresy, na wzrost P K B, na prognozy budżetowe. Ale poza papierkową robotą kryją się prawdziwe ludzkie życia, emeryci, którzy decydują, czy stać ich na owoce dla wnuków, czy mogą ogrzać kolejny pokój w mieszkaniu zimą, czy mogą skorzystać z prywatnej opieki medycznej, gdy kolejka do publicznej służby zdrowia jest zbyt długa. I właśnie tutaj druga indeksacja ma naprawdę znaczenie. Ważne jest również podkreślenie jednej rzeczy: indeksacja nie jest darem od rządu. Nie jest premią, nie jest nagrodą, nie jest aktem dobroczynności. Jest mechanizmem ochronnym. Te emerytury zostały wypracowane dzięki dziesięcioleciom ciężkiej pracy i składkom wpłacanym do systemu. Indeksacja ma chronić te dochody przed erozją spowodowaną inflacją. Bez takich korekt emerytury w efekcie kurczyłyby się z roku na rok, pozostawiając miliony starszych ludzi w coraz większym ubóstwie, mimo że zrobili wszystko, czego wymagało od nich społeczeństwo. Mimo to nie wszyscy odniosą równe korzyści. Ta druga indeksacja została zaprojektowana tak, aby działać progresywnie. Oznacza to, że emeryci z najniższymi emeryturami odczują największy relatywny wpływ. Dla nich dodatkowe dwa procent lub trzy procent może oznaczać różnicę między przetrwaniem miesiąca a poniesieniem straty. Osoby z wyższymi emeryturami nadal otrzymają dodatkowe pieniądze, ale mogą one wydawać się mniej znaczące. I choć może to niektórych rozczarować, logika stojąca za tym jest jasna. To najubożsi seniorzy są najbardziej narażeni na rosnące koszty i to oni potrzebują największej ochrony. Kiedy dokładnie nastąpi ta druga korekta? Rząd zapowiedział, że zostanie ona wprowadzona w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dokładny miesiąc będzie zależał od danych o inflacji i harmonogramu administracyjnego ZUS, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych odpowiedzialnego za przetwarzanie emerytur. Oznacza to, że emeryci nie powinni spodziewać się automatycznej podwyżki w stylu marca, ale raczej czegoś, co nastąpi później w roku. Może to wywołać pewne zamieszanie i ludzie będą się zastanawiać, kiedy dokładnie nowe pieniądze pojawią się na ich kontach bankowych? Najważniejsze jest jednak to, że nie jest to jednorazowy bonus. Ma to być stały element systemu w przyszłości, zapewniający lepsze dopasowanie emerytur do rzeczywistych kosztów utrzymania. Oczywiście, żadna indeksacja ani roczna, ani półroczna nie zrekompensuje w pełni inflacji. Zawsze będzie istniała luka między wzrostem cen a wysokością podwyżek emerytur. Ta luka to kompromis między potrzebami społeczeństwa a tym, na co stać państwo.
Polska gospodarka nie jest w stanie pokryć każdego wzrostu cen z emerytur, ponieważ stanowiłoby to nieuleczalne obciążenie dla budżetu państwa. Jednak częściowa rekompensata jest nadal kluczowa. Nawet niewielka dodatkowa suma pieniędzy może złagodzić codzienne zmagania osób starszych. Może pokryć dodatkowe opakowanie leków, opłacić bilety autobusowe na wizytę u rodziny lub po prostu zmniejszyć ciągły niepokój o to, czy dożyje końca miesiąca. I tu właśnie tkwi prawdziwy sens tej drugiej indeksacji. Dla emerytów nie chodzi o procenty na wykresie. Chodzi o godność. Chodzi o to, czy będą mogli dalej żyć bez poczucia opuszczenia przez kraj, który pomogli zbudować. Przez dekady pracowali w fabrykach, biurach, szkołach, szpitalach. Płacili swoje składki, często w bardzo trudnych warunkach. A teraz, w późniejszych latach, liczą na państwo nie w kwestii dobroczynności, lecz sprawiedliwości. Decyzja rządu o zatwierdzeniu drugiej indeksacji to zatem nie tylko korekta ekonomiczna. To także symboliczny gest uznania. Mówi, słyszymy was, widzimy was i nie zostawimy was samych w obliczu rosnących cen. Oczywiście są krytycy. Niektórzy twierdzą, że ten krok jest spóźniony, że podwyżki nadal będą zbyt małe, że środek ten nie rozwiąże głębszych problemów strukturalnych systemu emerytalnego. Inni martwią się obciążeniem budżetu. Zwracają uwagę, że wraz z szybkim starzeniem się społeczeństwa w Polsce coraz więcej osób będzie otrzymywać emerytury, a coraz mniej będzie wpłacać składki. Pytają, czy państwo będzie w stanie utrzymać te zobowiązania w dłuższej perspektywie. I to są uzasadnione obawy. Jednak z perspektywy przeciętnego emeryta te debaty makroekonomiczne nie mają aż tak dużego znaczenia, jak sam fakt, że dodatkowe pieniądze wpłyną na jego konta jeszcze w tym roku. Wyobraźmy sobie przeciętnego emeryta, który otrzymuje obecnie trzy tysiące złotych miesięcznie. Przy inflacji na poziomie ośmiu procent, ale tylko jednej rocznej podwyżce o pięć procent w marcu, emeryt ten traci realną siłę nabywczą. Jego pieniądze po prostu nie wystarczają na tak długo. Ale jeśli w połowie roku nastąpi druga indeksacja, nawet jeśli wyniesie ona tylko dwa procent lub trzy procent, emerytura wzrośnie na tyle, aby zniwelować lukę. Może to tylko dodatkowe sześćdziesiąt lub dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie. Ale ta dodatkowa kwota może być decydująca. Może opłacić rachunek za media, pokryć różnicę w kosztach leków lub pozwolić sobie na małą przyjemność, taką jak wizyta u wnuków. Dla osób zamożniejszych takie kwoty mogą wydawać się banalne. Dla seniorów żyjących z ograniczonym budżetem to prawdziwa zmiana. Dlatego emeryci tak usilnie pytają, czy druga indeksacja jest rzeczywiście gwarantowana, czy to tylko kolejna obietnica polityczna, mająca na celu zdobycie głosów. Odpowiedź jest jasna, decyzja została oficjalnie potwierdzona. To już nie tylko retoryka. Zostanie wdrożona. Oczywiście, pewne szczegóły techniczne mogą się jeszcze zmienić, w zależności od sytuacji gospodarczej, ale ogólny kierunek jest już pewny. Seniorzy w całej Polsce zobaczą dwukrotną podwyżkę emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym.